SmileSlow coś wrzucił? Wrzucił!
Słuchajcie,
Słuchajcie, nowy filmik. Udin Din Dun Dun zakochał się w balerina cappuccina w Minecraft.
na mój sklep wleciały wielkie promocje i trzy nowe koszulki. Pomarańczowa minka uśmiechnięta, moja oraz Patix Team różowa i czarna SmileSlow Team. Nawet gra wleciała nowa, rzuć i złap. Czy dasz radę? Sprawdź,
Czy dasz radę? Sprawdź kup w moim jebanym sklepie, kurwa.
wpadaj, link w opisie. SmileSlow Team! Chodź, Udin Didi, mam tutaj...
Ja pierdolę.
O nie tylko nie znowu on, czy my jesteśmy martwodupi?
Muszę się wczuć, widzowie, po prostu w Minecrafta, tak? Dlatego muszę, wiesz, nabrać tej energii, kurwa, minecraftowej.
Czy dasz radę? Sprawdź, wpadaj, link w opisie. SmileSlow Team! Chodź, Udin Didi, mam tutaj pomarańcze. Udin Din Din Dun, patrzcie, idzie.
<laughs> Ja pierdolę. On siedzi, kurwa, stary, w tym swoim pokoiku i mówi z poważną miną, stary. Udin din dun dun. <laughs>
Taki umieśniony, jak on jest napakowany.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Prowadzę go właśnie do mojej wioski, Smilandii, która gdzieś się tam znajduje w tę
Ja pierdolę, jaki jest przyjebany.
stronę, ale muszę go trzymać pomarańczami tutaj, dlatego że on je zjada. Zobaczcie, stawiam tutaj taki staki pomarańczy, on podchodzi i je normalnie zjada za pomocą ręki. Jaki
I za pomocą ręki, kurwa. Jaki umieśniony ten Udin din din dun.
napakowany, a nie bez powodu go znalazłem w lesie. W wczorajszym odcinku właśnie u Din Din Dun znalazłem, dlatego że on ma mi pomóc w rozwaleniu baleriny cappucciny. Jest
<laughs> Ja pierdolę. Ja pierdolę. Za żadne pieniądze, kurwa.
taka zła postać, która weszła, nawiedziła moją wioskę. Tutaj chodź, chodź, pomarańcze, chodź, chodź, Udin Din. Muszę go cały czas tutaj trzymać tymi pomarańczami, że wiecie, go daję jako przynęta. Chodź, jak on se zjada wszystko. O nie, żeby zaraz mi się tylko nie skończyły. Wziąłem całego staka. Okej, prowadzimy go dalej. Dobra, on idzie, idzie, chodź, Udin Din Din, jak on gada teraz.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Wow, powiedział, on jest bardziej, jesteś głodniejszy? Patrz, jak macha ręką. On ma rękę jak moją głowę. Jaki jest napakowany. Nawet nogi ma napakowane. No, jest bardzo silny. On musi rozwalić balerinę cappuccinę. Chodź tutaj, mam, chodź, wracamy do wioski. Tak, tam jest wioska Smilandia, to tutaj mieszkamy. Za tymi wielkimi pomnikami jest nasza wioska. I tam przejęła moją wioskę zła balerina cappuccina. Dobra, idziemy. Ej, może zróbmy wyścig na apeczkę. Udindin, chciałbyś zrobić wyścig na apeczkę w górę?
Udin din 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 dun, ma din
Z moimi
<laughs> Ja pierdolę.
din din dun.
widzami. On będzie się szybko ścigał, ma bardzo umieśnione tutaj nogi i ma szybkie buty. Ej, nawet ma takie buty Nike szybkie. Dobra, kliknijcie łapeczkę w górę, robimy teraz wyścig. Ścigamy się do tego koła, kto będzie szybszy od nas. Klikajcie łapeczki, zobaczymy, kto zdąży i subiki za 3, 2, 1, startu, din, din, biegają, din, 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 din. Patrz, jak biegnie, <laughs> jak zasuwa. Ej, zaraz, zaraz, jaki on jest szybki. Jo, wyścignął mnie, ale on się rozpędza. Ho, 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 jaki z niego dziatel. Zaraz, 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 ej, moby go atakują. Ej, tu wcześniej nie były żadne moby. Co to jest? Odwalcie się od Indii, musisz ich rozwalić. O, masz, wo, tu są jakieś moby. Uważajmy, uważajmy, tu jest jakaś pułapka. Ale zaraz, zaraz, skąd one się pojawiły? A masz.
Czy SmileSlow ma kurwa godmoda włączonego? Ja pierdolę, nie?
Dobra, nawalam się z jednym zombiakiem, ciężko mi jest.
To niezły gracz Minecrafta, kurwa.
A on nawala się ze wszystkimi, wszedł do dziury. Co on tam robi? Dobra, podejdźmy. Potrzebujesz pomocy? Wszyscy go atakują, ale on ich nawala. Yo! Dobra, on teraz nawala, on teraz wszyscy na niego biegną. <laughs> Nawet jakieś kraby, serio. A ten podchodzi, bum, bum, bum,
Umieśniony koleś ganiający za pomarańczą, co oni zrobili temu testowironowi?
nawala ich. Dobra, leci mega mocno, zobaczcie.
Dobra, gdzie jest walka, kurwa, z baleriną cappucciną? O kurwa, jaki...
Szła przez ten portal, to ona tutaj musiała wejść przez to i weszła do środka, czyli tutaj od tej strony weszła do Smilandii. Rozumiem, a tego wcześniej nie widziałem, bo się zabezpieczyła, a jest właśnie tutaj, za tą ktoś tu biegnie! O, o. Ja nie dam mu musisz go rozwalić! To będzie walka dwóch girojów, dwóch mięśniaków. Patrzcie, jak on wygląda, to jest zombie, który jest zmutowany i też jest napakowany. Patrz, czekaj, on się na mnie patrzy, ej ty! Dobra, jest, okej, no walka. O, tam.
Dobra, gdzie jest walka, kurwa, balerina cappuccina i Udin Dundin Dundin, kurwa?
Nie podchodzi go, patrzcie. Nie, pokonałeś go! Jo, kapuciny to jest właśnie tutaj, ona dzwoni.
Ja...
To zła balerina kapucina, która opanowała moją wioskę. Patrzcie, jakie ma oczy, jakie tutaj
Nie mogę, kurwa, nie mogę.
rączki ma i
<laughs> Odbierzesz czy nie?
dzwoni. Dobra, wiecie co? Ja rozłączam, klikam tutaj, że nie. O, rozłączyłem. Ej, zaraz! A! Co jest grane? O nie, mam to tutaj! A! Weszło mi do ręki, weź to ściągnij, nie chcę tego, nie chcę tego. Dobra, wyrzuciłem to. Jo, do ręki mi to weszło. O, dobra, zniknęło. Okej, uważajmy.
To dziwne, że dzwoni, jak nie ma trzeciej w nocy.
Dzieją się dziwne rzeczy.
Dobra, gdzie jest ta balerina cappuccina do chuja?
No, dobra,
Chcę zobaczyć tą walkę.
Cicho, cicho teraz.
Tung tung, ej, co jest? Tung tung, ej, ej, baby tralero trala.
Tak, to ja.
Będzie dosłownie po niej.
Jest i Tung Tung Tupac Shakur.
Idziemy te... Zaraz, zaraz. Ej, kto to?
Smile slow.
Ej, co jest? Co jest?
Smile slow. Cicho, cicho, cicho teraz.
Tung tung, ej, co jest? Tung tung, ej, ej, baby tralero trala.
Tak, to ja.
Co wy tu robicie?
Cicho, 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 cicho.
Cicho, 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 co cicho? Czemu ma być cicho? Bo przyszedłem
Zła balerina Słuchaj, zła balerina porwała twoją dziewczynę.
Co? Zła balerina porwała dziewczynę? Co? Co? Moją? Ej, moją Patty?
Cicho, bo przyjdziesz cicho.
O nie, ja jej dam, pokażę. Przyszedłem z kolegą, zobaczcie, znalazłem w lesie wczoraj u Din Din Duna, wiecie...
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Jaki wielki!
No, on jest bardzo wielki i słuchajcie, bardzo ciężko się starałem, byłem w lesie, przyszedłem naprawdę w setki kilometrów. Jej da, on tylko...
Nawet tam.
Balerina, idziemy, idziemy, pokażemy. Chodź, nie było. Wiecie, dobra, przypatrzcie. Ej, fajna koszulka w mince uśmiechniętej, tak jak ja. Sprawdzajcie, nowe koszulki już czekają, nawet Patty X Team. Moja dziewczyna nawet ma koszulkę swoją oraz SmileSlow Team. Sprawdzajcie, nowe rzeczy już wleciały, link. Ważnie. Rozwal tej na tak samo da. Właśnie elegant. Potrzebuję za pomoc. Spać tu, to znaczy gdzie?
Uwięziłam to w takiej... W lesie, jestem w lesie, koło namiotu różowego.
W lesie, tu jest las! Dawajcie, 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 tu jest las, tu jest las! Idziemy, idziemy do lasu, do lasu, do lasu. <gasps> Patty, co się stało?
Pomocy, już
Co się dzieje?
Ja pierdolę, powiesili ją.
mnie
O nie, ona jest nad ogniem, kto jej to zrobił?
Olą.
A,
To
to ty, balerina Cappuccina!
Nie przejdziecie tutaj! Patty jest moja!
Zostaw ją, zostaw ją! Mam kolegę dla ciebie, który ci zrobi kuku zaraz, słyszysz?
Ja mu zaraz pokażę, zobaczymy, rozwalę go i ciebie też, i tych twoich maluchów, wszystkich was rozwalę i całą wioskę!
O nie, ona jest mega zła, słyszeliście? Udindin, Udindin!
Ja się jej boję.
Bierz ją, bierz ją, Udindin, masz pomarańcze i bierz ją, nawalaj ją!
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Nawalaj, Udindin, masz ją rozwalić! Idzie, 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 tak, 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 tak.
O, a kto ty jesteś?
Co się stało?
Kto to jest? Co to jest za kolega?
No Udindin, rozwal ją, Udindin, walnij ją, walnij ją!
Ktoś wykluczył pominięcie piosenki.
Udindin, uuu, ale ty masz nóżki umięśnione i takie silne ramiona.
Mam nadzieję, że song request był aktywny, bo inaczej ktoś stracił 15 tysięcy punktów. Omegalu.
Hu, hu, hu.
No i co się dzieje?
Ale fajny jesteś.
Ej, co jest? Czekaj!
<laughs>
Udindin! Udindin, kazałem ci go Udindin!
Czy on się zakochał?
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Ej, Udindin!
Ja pierdolę, ja nie wiem, co ja mam powiedzieć, stary, kurwa.
Prześmiałeś się!
Ale z ciebie jest przystojniak, no nie mogę. Pierwszy raz widzę takiego mięśniaka.
Co? Ej, co jest Udindin? O, nie, Udindin, masz ją rozwalić, masz pomarańcze, daję ci pomarańcze, rozwal ją, rozwal ją, rozwal ją, rozwal ją!
Udindin, o, on lubi pomarańcze.
No nie, serio, serio?
O, ja też lubię
Czy
To jest mój
pomarańcze.
oni siebie
przykład.
Możemy pić pomarańczową cappuccinę.
zakochali się teraz? O nie, dobra, chodźmy, ratujmy, ratujmy Patty, ratujmy Patty, dawajcie. Chodź, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Majsu, pomóż mi, zabierz ten ogień.
Ratujemy, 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 ratujemy Patty, Patty, dawaj, chodź, chodź, łapię cię, chodź, chodź. Trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się, chodź, jest.
Uwaga, 3, 2, 1, lecę. O!
O dobra, elegancko, uratowaliśmy Patty.
Dziękuję.
Proszę bardzo, proszę bardzo. O nie.
O, mój Dindin.
Już tak długo tutaj byłam, myślałam, że mi nikt nie pomoże.
Ej, mamy problem. Udindin się zakochał w balerinie Cappuccino, a balerina Cappuccina w nim.
Mój Dindin, mój piękny.
O nie. Serio? Udindin, miałeś się rozwalić!
Zakochali się.
O nie.
Fujka, to obrzydliwe.
O nie, tylko nie to! O, to co teraz?
Co teraz?
Nie wiem, dla mnie to jest śmieszne.
Din, Din, chcesz ze mną żyć szczęśliwie na zawsze?
Co? Ona mu proponuje mieszkanie? Nie, nie, tylko nie to. A jak zamieszkałem na środku wioski?
Ty i ja.
O nie, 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 my ich tutaj nie chcemy.
O nie, o nie. Nie, nie ma mieszkania na środku wioski. Wara mi iść. Macie stąd się wyprowadzić.
A gdzie ty, Din, Din, mieszkasz?
Wyprowadzkę wam trzeba zrobić. Ej, nie. Gdzie wyjdziecie? Nie tam. Macie wynosić się z tej wioski, słyszycie?
Chodź, Din, Din, ja mam tu fajny dom.
O nie, o nie, ona go Nie, i zaprowadziła.
Nie, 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 tam jest mój dom.
O nie, teraz musimy ich we dwójkę. Teraz, słuchajcie, musimy ich wyrzucić we dwójkę. Z naszej wioski.
Musimy ich wygnać z naszej wiochy.
Z naszej wioski. Musimy coś wymyśleć. Damy radę wspólnie, wymyślimy coś.
Udin dun din dun zdradził SmileSlowa. A co piszą ludzie w komentarzach? Najlepszy odcinek na świecie SmileSlow. Stan umysłu. Miłego oglądania. Spróbuj, spróbuj z Cappuccino Assassino, bo Cappuccino Assassino bardzo dobrze się znasz. Ballerina Cappuccino, oni są razem, więc może spróbuj z Cappuccino Assassino. Odpowiedź SmileSlowa to dobry pomysł. Ja pierdolę. Ja lubię pomarańcze. Jestem chora i smaczny, wyślij mi jakąś paczkę SmileSlow Team, proszę. <laughs> Ja pierdolę. Mega jesteś SmileSlow. Ja pomarańcze. Mówiłem, że Bombardino Corino. Cześć, jestem SmileSlow. Mam teorię, że jeżeli Cappuccino Assassino powie kupa, to wtedy cały świat wybuchnie smacznego. <laughs> Ja pierdolę.
Ej multi, ej multi, kiedy będzie jakiś nowy merch?
Kurwo głupia. Jan Małgosia Borczyk lubi pomarańcze, Małgosia Borczyk smacznego są chora.
I powodzenia.
Miliony waszych uśmiechniętych twarzy, setki historii, komentarzy, miliony waszych uśmiechniętych twarzy. SmileSlow zaraz się odważy, powoli uśmiech zastał na mej twarzy. Kolejny milion mi się marzy, jedyne was wsparcie i siłę, chęć do działania i wasza przyjaźń. Uśmiecham się co dzień ku górze do gwiazd, odsłonić chcę dla was swa, swa, prawdziwą twarz. Uśmiecham się co dzień ku milionom twarzy, już za chwilę się wydarzy. SmileSlow milion twarzy, uśmiechnięte buźki, na pewno kojarzysz. SmileSlow milion twarzy, uśmiechnięte buźki, na pewno kojarzysz. Nie wiem, czy dobrze napisałem, ale ta piosenka dalej mi siedzi w głowie. Pał miotaczem ognia, din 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 dun, a potem balerinę cappuccinę. Jaką chcę bluzkę Patty X, bo kocham kolor różowego i kocham pomarańczowy kolor. Ja chcę dużo bluzie i jaka będzie koloru bluza, albo jakiś kubek. Ej, smacznego, a możemy, ej, weź no, ej, zrób kolekcję zabawek z masło w tym. <laughs> Ja pierdolę. Przywołaj Bombardiro Krokodilo, żeby ich zniszczył.
Jezus Maria.
Co tam, widzowie? Dlaczego donate'ów nie wysyłacie? Dlaczego donate'ów nie wysyłacie, widzowie?
To jest kurwa.
Co się stało?
Hejo, mogę zadać ci pytanie? Pytanie? Wolisz balerynę kapucinę czy tralalero tralalala? Dobra, grajmy już może, bo to kurwa. Idę na ten turniej. A, bo już wszyscy są tam, idę.